Cześć Wam kochani, z tej strony tarocistka Agafii. W dzisiejszym filmie e, robię, robię tutaj dla Was taką wróżbę, e, co dana osoba o Was myśli i co dana osoba do Was czuje, tak? Czyli ta osoba, o której Wy myślicie, co ona o Was myśli i co do Was czuje. Zrobimy sobie taką serię. Tutaj wybierz kartę. Świeczkę dam tutaj, tak? Czyli zrobimy sobie to y, na zasadzie właśnie wybierz kartę. E, tutaj wezmę mojego tarota y, Grand Lux. Już go długo nie używałam w sumie, to mogę go wziąć. Mogę go wziąć, bo go długo nie używałam. Także ja już sobie tak popatrzę. Tylko sobie oczyszczę karty. No, dobra. Okej. I tak, dobra, ja sobie potasuję karty. Co dane osob-, co dana osoba myśli tutaj yy, i co czuje tutaj do mojej yy, widzki, widza, tak? Co ta osoba myśli, co czuje tutaj yy, do moich widzów, do moich widzek, o której właśnie pomyślą tutaj moi widzowie, co ta osoba czuje. Okej. A, i teraz tak, zrobimy sobie kubeczki. Zrobię wam cztery kubeczki w sumie. Będzie, zrobimy cztery kubki. Czyli jest tak, jeden, dwa, trzy i cztery. Nie? Czyli mamy te cztery kubeczki. I teraz otóż yy, zawsze wyciągam moje kostki numerologiczne do wybierz kartę. I teraz tak, kostka numerologiczna. Kubka pierwsza. Kubka druga, kość zodiakalna. Kubka trzecia, kość astrologiczna. I teraz nie mam już więcej tych kostek, więc zrobimy sobie tak, że kubką czwartą będzie cytryn. Tak? I czyli teraz pomyślcie sobie, co ta osoba o mnie myśli i co czuje. I intuicyjnie wybierzcie albo kubkę pierwszą, albo kubkę drugą, albo kubkę trzecią, albo kubkę tutaj czwartą. Ok, więc jeśli się chcecie bardziej zastanowić, zapauzujcie sobie film. E, tak, ja już sobie tutaj e, zaczynam. Mhm. Dobra, więc zaczynamy od jedynek. Teraz mamy jedynki. Co ta osoba myśli i co czuje? Co osoba myśli i czuje? Co myśli o tobie? Mhm. Mhm. Okej, co ona myśli, co ona czuje? Okej.
Znaczy, wiecie co? Mm, co ta osoba myśli? Dla mnie e, też Rydwan gada o tym, że każdy jakby idzie w swoją stronę, więc karty pokazują, że ta osoba myśli gdzieś poniekąd, żeby iść po prostu we swoją stronę, tak? Ta osoba też może myśleć, że tutaj w waszej relacji są jakieś problemy z komunikacją, tak? Miecze to jest komunikacja, w negacji jest ten rycerz mieczy. Ta osoba może właśnie myśl, myśleć, że w waszej relacji są jakieś problemy z komunikacją, przez to może się przekładać na tą osobę to, że ona jakby gdzieś tam poniekąd chce iść we mm, swoją tutaj jakby e, stronę, tak? Więc tutaj musicie też tak właśnie na to e, spojrzeć w ten e, tutaj sposób. E, co nam tutaj jeszcze myśli? Czekajcie, ja sobie. Mhm. Ona też może myśleć o was tyle, że za bardzo jakby pewne rzeczy tutaj analizujecie, tak? Za bardzo jesteście jacyś tacy wobec tej osoby, mm, być może za dużo chcecie, za bardzo analizujecie pewne rzeczy tutaj, tak? Właśnie związane tutaj w tej relacji, karty pokazują, więc tak, no, powiedziałabym, że średnio. Jeśli chodzi, co ta osoba czuje. Czy jest tutaj w ogóle uczucie ze strony tej osoby? Ja wam powiem szczerze, że gdzieś wydaje mi się, że jest to uczucie, ale e, ta osoba ma jakieś blokady. Ta osoba ma jakieś blokady. E, ma blokady ta osoba, ta osoba czuje do was. Tak? Ten mężczyzna, on czuje do ciebie, jest tu jakieś uczucie, e, jesteś dla niego osobą piękną, dobrą, wspaniałą, jest tu jakieś uczucie, ale ta osoba ma jakieś blokady. E, ona, ona ma jakieś niemożności, coś go może w sercu blokować właśnie e, do ciebie, tak? Więc też tak karty tutaj pokazują. E, no i też karta tutaj sąd. No, on gdzieś poniekąd właśnie ma jakieś takie poczucie zwątpienia, tak? A raczej się to nie uda. No właśnie karty właśnie pokazują, że coś tu może być, ale też karty mogą pokazywać, że on może być związany ze względu na jakieś urzędy, czyli na przykład może być jeszcze jakoś tutaj związany na przykład z małżeństwem z inną na przykład kobietą, no i go to po prostu jakby blokuje przed tobą właśnie, przed tym całym uczuciem, ale on czuje, tak? Czyli jak najbardziej tutaj właśnie em, karty pokazują, że jest to tutaj uczucia. Też właśnie w tych myślach ten, y, ten mag tutaj w negatywie, no on też jest gdzieś poniekąd niezdecydowany, on też nie wie, co po prostu robić ma, tak? Myśli gdzieś po prostu, żeby iść w swoją stronę, ze względu też na to, że są jakieś braki tutaj komunikacji, no ale tak jak właśnie mówię, że Ktoś, kto jest po prostu niezdecydowany, tak? Gdzieś może być to osoba, która właśnie ma jakieś takie skłonności yy, bardziej bym powiedziała takie depresyjne, że stany melancholii, że dużo rozmyśla i tak dalej, więc tak mi się to tutaj pokazuje. Ok, czyli tak, mamy jedynki. Patrzymy na dwójki teraz. Ja sobie jedynki odłożę. Patrzymy teraz na dwójki. Dla dwójek, dla dwójek, dla dwójek, dla dwójek. Oj, karty mi lecą dla dwójek. Patrzymy, co tam dwójki macie. Patrzymy, co tam dwójki. I teraz tak, co ta osoba myśli o tobie? Mhm. Dobra, co myśli, co czuje? Mhm. Musicie tu bardzo uważać ze względu na to, że ta osoba, ty wobec tej osoby wprowadzasz bardzo dużą ciężkość. Ta osoba ma takie myśli i poczucie, że e, jesteś obciążeniem dla tej osoby, tak? Karty tutaj pokazują. Więc no też nie fajnie. Ta trójka była w relacji, karty mi też pokazują, że ta osoba może próbować gdzieś e, odchodzić, ale moim zdaniem to jest też ktoś, kto ma ukryte motywy wobec ciebie, tak? Ktoś, kto ma ukryte motywy wobec ciebie, karty mi tutaj em, pokazują, więc no musicie tutaj jakby mm, no zwrócić uwagę na tą osobę, no bo to nie do końca jest ktoś, kto jest ktoś, kto ma jakby jakieś ukryte motywy. To mogą być jakieś na przykład motywy ukryte, związane na przykład z jakimiś y, urzędami wobec ciebie, tak? Być może ta osoba jest z kimś związana, y, z jak, w jakimś związku małżeńskim, partnerskim, ona ma też ukryte motywy wobec ciebie. E, przy dziesiątce buław e, wprowadzasz, on, ta osoba myśli, że wprowadzasz wobec niej bardzo dużą ciężkość. Gdzieś ta osoba myśli o tym, żeby po prostu uciec, tak? Wyjechać, że tak powiem przysłowiowo od ciebie. Ale zwróćcie też uwagę, bo ta osoba może mieć jakieś ukryte motywy, właśnie tutaj jakieś sprawy urzędowe mogą właśnie, czy może jakieś nierozwiązane sprawy małżeńskie i tak dalej. Co czuje ta osoba? Hmm. E, moim zdaniem ta osoba czuje, żeby zrobić ci krzywdę, ze względu na to, że e, ta osoba po prostu czuje, że chcecie jakby, mm, ona cię chce wykorzystać. Piątka mieczy to są intrygi. Ta osoba może robić wszystko, żeby jakby cię wykorzystać i właśnie przy tej trójce, trójce kielichów właśnie ona będzie robić to, żeby cię oszukać, wykorzystywać, no i właśnie będzie jakby z tego powodu bardzo radosna i bardzo szczęśliwa, karty pokazują. E, może cię nawet na przykład, nie wiem, okraść, coś, coś zrobić, przez co ona będzie na przykład świętować swój sukces, że ciebie mogła po prostu tutaj mm, wykorzystać.
Tak? Więc tak mi się to tak mi tutaj karty pokazują. E, przy wieży, co ta osoba czuje. No, powiem wam szczerze, że e, ta osoba do was czuje po prostu takie mm, poczucie, że przez, że przez was wali jej się życie. Tak? Przez was wali się jej życie tej osobie. No i właśnie y, ta osoba będzie próbowała tutaj jakiś intryg, jakiś oszust. Uważajcie na to ze względu na to, że karty pokazują, że przez to, że jakby ona będzie mogła cię, będzie cię próbowała oszukać, no to właśnie karty pokazują tutaj, że ona będzie jakby świętować swój tutaj sukces em, twoim kosztem, tak? Więc tak mi to tutaj karty e, pokazują. No powiem wam szczerze, mm, nie fajnie, nie fajnie. Dobra, to mamy tak dwójki. Patrzymy na trójki. O, jakieś wam te karty takie nie za bardzo wychodzą. Trójki, trójki, trójki. Patrzymy na trójki. Mhm, trójki. Co czuję? Znaczy, wiecie co, ja wam powiem szczerze, że mnie się tu pokazuje jakiś mężczyzna, ale to jest ktoś, kto jest do romansu. To raczej jest ktoś, kto jest kochankiem, niż jakby tutaj, nie tak jak król kielichów, że mąż, partner, no bardziej jakiś kochanek, ale dla mnie to jest osoba o trudnym charakterze, bardzo negatywna. Ona może również na, to, na ciebie bardzo negatywnie wpływać, wiesz, i yy, możesz mieć właśnie, jak byłaś radosna, szczęśliwa, pogodna, uśmiechnięta, to właśnie przez tą osobę może się to właśnie obrócić, cały ten taki pozytyw twój, radości i szczęścia, to on się po prostu może ob- obrócić. Karty bardzo ostrzegają, żeby nie jakby nie zatracać się w swoich marzeniach i w iluzjach dotyczących tego mężczyzny, bo mm, to nie do końca też jest tak, to jest osoba o bardzo trudnym charakterze, o bardzo ciężkim charakterze, ktoś taki energiczny, sympa- energiczny, sympatyczny może być na pierwszy rzut oka, ale jest to ktoś, kto jest taki aktywny, energiczny, pełen wigoru, mężczyzna, ale tak jak właśnie Wam mówię, że zwróćcie tutaj na to uwagę, bo ta osoba, przez tą osobę właśnie możesz e, tutaj mm, swoje jakby takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie spokoju, poczucie pełni życia, no to się wszystko odwróci właśnie przez tego tutaj jakby mężczyznę, tak? Może to być osoba spod znaku lwa. Okej, no i co ten mężczyzna czuje do ciebie? Ja bym powiedziała, że mnie karty na dzień dobry tu pokazują, że chodzi o finanse. On może tutaj właśnie na dzień dobry chodzi temu mężczyźnie o finanse, on czuje do ciebie, ale pieniądze. E, dlatego, że rycerz kielichów jest w negacji, czyli tutaj nie ma uczucia, to jest brak uczuć, brak emocjonalności, brak uczuć.
Karty pokazują właśnie, że temu mężczyźnie będzie chodzić tutaj wyłącznie o sprawy materialne, o pieniężne. Tak mi się tu pokazuje. No z tą dziewiątką mieczy, no to karty pokazują mi, że ma bardzo... Mm, bardzo mu przeszkadzasz, bardzo ma złe uczucia wobec ciebie, odczucia, ale też ma gdzieś poniekąd bardzo duże obawy i duże lęki właśnie, co on by mógł tutaj, jak by to wyglądało, jakby cię mógł po prostu tutaj, nie wiem, oszukać czy cokolwiek. Dobra, i teraz tak, to są trójki i czwórki. Czwórki, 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 czwórki. Mhm. Co myśli? Mhm. Co czuję? No powiem wam szczerze, że... No tu wam jeszcze te czwórki wam fajnie wyszły nawet. E, nie najgorzej. Karty pokazują, że co on myśli? On myśli, że dzięki tobie jakby tutaj cały swój taki ciężar jakby emocjonalny e, został ściągnięty, dlatego że ta karta jest odwrócona, ona jest w negatywie. Czyli ty spowodowałaś u tego mężczyzny, że jakby y, cały jakby negatyw uczuciowy, emocjonalny, być może y, z poprzednich związków i tak dalej, dzięki tobie y, ten mężczyzna się po prostu tutaj jakby y, uwolnił od takiego właśnie jakby y, nie wiem, załamań nerwowych z powodu, nie wiem, braku miłości i tak dalej. Więc to się skończyło, to się dzięki tobie skończyło. E, Gdzieś ten mężczyzna mm, sta, staje przed jakimiś wyborami. Coś chce może od ciebie. W sensie nie mówię negatywnym, pozytywnym. On staje przed jakimiś wyborami. Na przykład, czy iść w opcję A, czy iść w opcję B. Przed jakimiś wyborami ten mężczyzna stoi. E, tak mi tutaj pokazują karty. E, przy Królowej Mieczy e, ja bym powiedziała, że tutaj e, może być na przykład jakaś kobieta i Królowa Mieczy to jest yy, matka tego mężczyzny lub teściowa, tak? Matka tego mężczyzny lub teściowa, ona może poniekąd mieszać. Tak? Dlatego właśnie karty pokazują, że tu matka może mieszać, ale właśnie też dzięki tobie to pokazują właśnie karty, że jakby cały ten jego negatyw uczuciowy, który, nie wiem, został przelany na niego, został zraniony, to dzięki tobie jest jakby koniec tego, tak? I co on czuje?
Em, my- wydaje mi się, że on na z początku miał jakieś pewne blokady do ciebie, jakieś takie poczucia niemożności, blokady, bał się strasznie tutaj tej relacji lub się boi po prostu. Em, ale to też karty pokazują, że to tutaj jakby wszystko minęło, to się odblokowało. Tak, czyli tu karty pokazują, że to się odblokowało wszystko i tu jest jakby już pozytyw, czyli całe te blokady, całe blokady emocjonalne, wewnętrzne, to się rozbiło, to pękło e, i tutaj jakby jest koniec właśnie tego, że on ma jakieś niemożności, blokady wobec ciebie. Mm, I karty pokazują, że koło fortuny odwróci twój los i przy asie monet wszystko zacznie rozkwitać, e, bo asy to początki, wszystko zacznie rozkwitać, y, relacja, relacja będzie się robiła stabilna, e, pełna ciepła, pełna radości, więc e, bardzo Wam tego życzę. Ok, kochani, e, tak, to jest wszystko na dzisiaj. E, Bardzo Wam dziękuję, kochani, i proszę Was y, o lajkowanie, o subskrybowanie, o komentowanie filmu. Również Was zapraszam na moją stronę na Facebooku, Tarocistka Agafii. Podlinkuję Wam tutaj e, w, pod filmem, tak? E, Pozdrawiam Was serdecznie, serdecznie, trzymajcie się, pa pa.